Siemka, to znowu ja, Dawidek! I znowu, i też Damianek! Wziął sobie laserowy miecz, ale naprawdę dzisiaj zbudowaliśmy ogromny gmach. Dobra, przechodzimy do odcinka. Nie posadziłem tego, bo nie miałem czasu. Ale zbudowałem naprawdę wielki gmach i bardzo fajną grę. Co się będzie gdzie cały czas sama naprawiać. O, jest już gotowa. To jest ta gra brukowa. Nazwałem ją gra brukowa. Tylko wyłączę to.
Wyłączone jest.
A, dobra, wyłączona jest. Na niej polega o to, żeby, żeby pod spodem dem, dem, y, tak, zrzucić gracza.
Rzucić gracza.
Ty, tylko jeszcze zapomniałem zrobić wody przeciwnika.
Przeciwnika.
Chodzi o przeciwnika. Ale dobra, wodę to zrobię niedługo. Ale mi się nie będę teraz tego robił. Tylko muszę wziąć trochę obsydianu. Bo mi jest potrzebny. Bardzo, no bo muszę zrobić barierkę z obsydianu.
To nie jest za duża budowla.
Bo to jest bardzo fajna gra.
Największa na świecie.
Może, nie wiem, ale Damian, Damian chyba będzie miał zawsze, zawsze tą samą skórkę, no bo chcemy być podobni w Minecrafcie, tak, tak jak w, w realu.
A!
Dobra, to jest gra brukowa. Zaraz, zaraz pokażemy, o co w niej chodzi.
Tak, tak.
Dobra, mam nadzieję, że nie zablokowała mechanizmu.
Jest ta gra.
Dobra. Wchodzimy na arenę. Damian, chodź tu.
Siemka.
I idziemy po dwóch stronach. Tinto, idź tam na... Dobra. I trzy, cztery. Chodzi o to. Ha, i o to chodzi, że, że, żeby spadły. <laughs> I, i idzie.
Odpalamy. O, o, nie ma dźwigni. Ale naprawia.
Dobra. Chyba coś tu, chyba coś popsułem w tym mechanizmie. Dobra. Robi.
Zamyka. Zamyka dziury.
Tak, i tak widzicie, zamykać to dziury. To tak działa i zaraz się cała naprawi.
Tylko jeden blok.
I, wy, i, i Damian wyłącza. I tak wygląda. Widzicie ten ogromny gmach? To jest blok mieszkalny. Ale dziwne. To
Ej, ja mam tam fajny stolik. Chcesz zobaczyć?
podobno...
Ed, ed, poza, poza mam taki stolik.
I podobno można budować. I podobno no można budować do wysokości ponad dwieście, a tutaj tylko do dwudziestu można. To jest strasznie dziwne. Może to jakiś błąd w, w grze, albo nie wiem właściwie. Albo po prostu coś się pomieszało.
To jest blok mieszkalny, naprawdę olbrzymi. Damian, zamknij to. I mamy taki bardzo jeden wypasiony pokój. O, to wypasiony taki pokój, widzicie? To jest jedyny taki wypasiony. Co ty jesz? Co ty jesz?
To jem.
Aha. Tutaj taki zwykły. Damian tutaj trochę dodał jeszcze elementów do pokoi. Za, zawsze coś musi... Do, dodaję, by było lepiej. Tu, tutaj nic nie dodał. Tak, tak, ta, tak, tak wygląda tylko mnie.
Ups. Ups! Przypadkowo zniszczyłem jedne drzwi.
Dobra, no to naprawiaj to.
Nie, nie wiem, gdzie są drzwiczki.
Ta, tak, tak to napraw.
Nie wiem, gdzie są drzwiczki.
Naprawiłeś to?
Nie wiem, gdzie są drzwi.
Naprawiaj to. Naprawiaj to.
Ja nie wiem, gdzie są drzwi przecież.
No to napisz do ry. Dobra.
O, o, wędrowny handlarz mi wlazł na dachu.
Dobra, to nic. Będzie tu mieszkał. <laughs> Tak wyglądają różne pokoje. Pełno jest tutaj w ogóle, to Damian dodał tylko do jednego lodówkę i inne. O, dzień dobry, wędrowny handlarzu. On ma naprawdę drogie. <laughs> Dziwny. Wędrowni handlarze są nawet chyba gorsi niż osadnicy. Bo u osadników to jest, to jest tanio może być, a u nich to cała masa co szmaragdów i to za takie nubskie rzeczy. Tak wyglądają tutaj różne. Na samej gó- na górze jest bardzo fajnie. Dobra, to jest ostatnie piętro. Tutaj, tam nie ma drzwi, bo zrobiłam tak, żeby wyglądało bardziej super. Ale widzicie, tutaj już nie mam pokoju. Ale zobaczcie, tu jest dyskoteka! Damian jest D J-em. Ej, D J, chodź tu!
No dobra, teraz przybiegnę.
Tutaj trzymamy płyty. Damian, bierz tą moją ulubioną płytę, dobra?
Tak jest.
Moją ulubioną. Z beczki. I tutaj masz stół rzemieślniczy, ja idę tu. Tylko się obracam. Grasz?
Wezmę moją.
O, wędrowny handlarz też robi dysko.
Ups! A, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma szafy.
Co oczywiście nie robi? Daj, wezmę ci.
Postawisz mi?
Tak, tak. Wezmę szafę.
Daj ją postaw. A, zaraz będzie.
Dobra, mam szafę grającą.
Postaw.
Ci zaraz to zrobię. E, F pięć. Posta- postawiam ci już ją. I ja się już szykuję tu. Czy to jest ta moja ulubiona?
Moją ulubioną.
Miałeś włączyć inną. Wyciągaj tą płytę. To nie jest ta.
To nie?
To jest moja ulubiona. O, słuchawki mi skaczą.
Dobra. To już koniec mojego odcinka i jak zwykle przypominam. I jak zwykle pa pa!